Konferencji prasowej po meczu 12. kolejki PKO Bank Polskiej Ekstraklasy. Jesteśmy po spotkaniu pomiędzy Cracovią a Rakowem Częstochowa. Jest z nami trener gości Marek Papszun. Witam serdecznie, trenerze.
Dobry wieczór.
Zacznijmy od komentarza do spotkania.
Przede wszystkim gratulacje dla Cracovii, bo wygrała zasłużenie. A my mocno ułatwiliśmy to zwycięstwo, bo wiedzieliśmy i przygotowaliśmy się mocno pod stałe fragmenty i przejście z obrony do ataku Cracovii, gdzie jest bardzo mocna, bardzo silna. A mimo tego straciliśmy w ten sposób dwie bramki, co nas generalnie zgniotło, można powiedzieć. Natomiast no jestem rozczarowany naszą taką postawą z piłką, bo stać nas na lepszą grę i to już pokazaliśmy. Natomiast brakowało nam takiej pewności zdecydowania w działaniach. Nie wykorzystaliśmy tych 30 minut pierwszych, gdzie było <clears throat> takie badanie i byliśmy więcej przy piłce i w tych 30 minutach musimy stworzyć jakieś sytuacje, a nie wykorzystaliśmy tych 30 minut, nadzieliśmy się na kontrę, no i później ciężko nam było, a Cracovia taką pewność większą i agresywność przede wszystkim złapała w drugiej połowie. Bardzo dobrze się broniła, była bardzo agresywna i czekała na kontry, więc czy wychodziła z tymi kontrami, więc no taki mecz, który wymknął nam się spod kontroli.
Dziękuję bardzo. Proszę teraz o pytania i proszę o przedstawienie się i podanie redakcji.
Kamil Gąbowski, Nowy Lot TV. Dzień dobry, dobry wieczór w zasadzie, trenerze. Ja mam dwa pytania. Pierwsze to przeczytałem gdzieś przed chwilą taką opinię, że w tym sezonie z wszystkich meczów Cracovia pozwoliła najmniej Rakowowi w tym sezonie. Czy trener się z taką opinią zgodzi? A drugie pytanie to w poprzednim sezonie Raków miał najlepszą obronę i słynął z tego, że błędów indywidualnych było bardzo mało. Dzisiaj mam wrażenie, że dwa gole w zasadzie padły po błędach indywidualnych, bo pierwszy po tym, że Rakowitan nie przeciął piłki, potem Amorim również jej nie przeciął, a drugi gol padł po stracie Tolisa i poszła kontra. I to są te dwa pytania. Dziękuję.
Trzy najmniej, tego nie wiem, ale mało, no mało nam pozwolili, taka jest prawda, bo mieliśmy bardzo mało wejść w pole karne, bardzo mało strzałów, właściwie pół szansy stworzyliśmy. Więc jest to bardzo prawdopodobne, natomiast no tak, no, popełniamy takie rażące błędy, ale no co, no, musimy pracować, żeby to eliminować. Szkoda, szkoda, bo Raków grał bardzo dobry mecz, uważam. Tolis też niezły, a mimo to no, mieli udział duży przy tych bramkach, no ale taki jest sport, no, popełnia się błędy, akurat przeciwnik wykorzystał te momenty Bezwzględnie, no bo trzeba przyznać, że tutaj to były kontry wyprowadzone bardzo, bardzo dobrze. Ta druga w drugim tempie jeszcze kapitalne uderzenie, więc no też nie mieliśmy tutaj w tej ostatniej fazie nic właściwie do powiedzenia, bo odbudowa była dobra, staraliśmy się jeszcze to zatrzymać, ale przeciwnik w polu karnym był w tym ostatnim kontakcie, czy przedostatnim, czy pierwszej bramce bardzo, bardzo precyzyjny.
Dobry wieczór, trenerze, Wadim Wieczorek, Raków Podcast. Mam dwa też pytanka. Pierwsze, no nie udało się przełamać tej złej pasy w meczach z Cracovią, ale czy jakiś pozytywny element, coś, z czegoś pan byłby zadowolony, jakaś formacja, jakieś elementy gry dzisiaj jednak spełniły pana założenia?
No generalnie nie graliśmy źle bez piłki, no, popełnialiśmy, tak jak tu już zostało zauważone, no, takie duże błędy, które no, przy tak dobrze dysponowanym przeciwniku dużo, dużo kosztują. No, to jest czołowa drużyna Ekstraklasy i ma bardzo dobrych graczy, więc no, nie możesz popełniać tak prostych błędów, ale całościowo w tej defensywie nie graliśmy źle i byliśmy nieźle zorganizowani, szczególnie w pierwszej połowie, no bo tak jak mówię, no ta druga bramka nas przybiła i ciężko nam się było z tego otrząsnąć. Próbowałem jeszcze to ratować zmianami, ale one też były no tak średnio powiedzmy udane, tak to nazwijmy, i nie podniosły jakości przede wszystkim naszej gry. Mieliśmy olbrzymie problemy na skrzydłach, gdzie nie mogliśmy wygrać pojedynków, te skrzydła były zamknięte, a wiemy, że dużo, dużo od tych skrzydeł u nas zależy. Na pozycji 10 też nie było jakiejś jakości, żeby ten pressing łamać. Na plus na pewno występ Oskara Repki, no, jeżeli miałbym indywidualnie kogoś w tym meczu wyróżnić.
I drugie pytanie, no okołomeczowe, a właściwie nie związane z dzisiejszym meczem, ale z wczorajszą wypowiedzią pana Marka Koźmińskiego. Nie wiem, czy pan trener się z nią już spotkał. W wywiadzie dla TVP Sport powiedział, że wielka piłka może wydarzyć się tylko w Warszawie, Krakowie, Poznaniu, Wrocławiu, Gdańsku. W Częstochowie nie ma prawa się to wydarzyć.
Nie słyszałem tej wypowiedzi. No myślę, że nie można nikomu zabronić, żeby gdzieś była wielka piłka. No, jeżeli ktoś jest w stanie tą wielką piłkę stworzyć, zorganizować, to może być chyba w każdej miejscowości.
Dzień dobry, panie trenerze, Krzysztof Kawa, Przegląd Sportowy. Ja chciałem o pana opinię na temat gry Tomka Pieńki zapytać, bo mam takie wrażenie, że taka podobna sytuacja jak po poprzedniej przerwie reprezentacyjnej, kiedy on w euforii wraca do klubu, świetnie gra w kadrze, a potem ma słabszy występ i za pierwszym razem z Górnikiem Zabrze pan go już w przerwie ściągnął. Dzisiaj dał mu pan pograć 14 minut dłużej, ale czy to właśnie nie było to 14 minut za długo, bo też nie było tego impulsu na tych pozycjach numer 10.
Tak, no Pieniu wygląda bardzo dobrze w tych ostatnich tygodniach, a dzisiaj no widać było jednak to zmęczenie po nim, bo on wrócił dopiero tam w środę, prawda, i grał te dwa mecze, był też na zgrupowaniu, więc ta intensywność jest bardzo, bardzo duża dla niego, on się z nią nie spotkał do tej pory i dzisiaj to po nim było widać, natomiast no, chciałem, żeby grał, bo sądziłem, że no, pójdzie na tej dobrej formie i da radę, ale ten mecz był trudny. No, przeciwnik był wymagający, był bardzo agresywny i rzeczywiście tutaj dzisiaj niewiele, niewiele pokazał.
Jeszcze drugie pytanie dotyczące takiego drugiego meczu z Cracovią, który lada chwila będzie. Czy on w kontekście tej porażki, tych ciągłych strat właśnie do tej czołówki niemalejących, nie urasta do rangi takiego naprawdę dużego wydarzenia dla Rakowa w kontekście kwalifikacji do europejskich pucharów już na przyszły sezon? Dziękuję.
Dla nas każdy mecz jest ważny. No, to jest zawsze tak było i będzie. Natomiast no, oczywiście no, jak się nie punktuje, to te straty są coraz większe. Jest szansa w pucharze, będziemy o to walczyć. Natomiast teraz przed nami mecz w Lidze Konferencji. Na tym musimy się skupić. Później mecz ligowy i dopiero ten mecz pucharowy. Więc teraz myślimy tylko o tym meczu w Lidze Konferencji.
Dzień dobry, panie trenerze, Rafał Nowak, teraz Pasy. A ja chciałbym wrócić do samego początku, do takiego planu na mecz. Chciałem zapytać, czy on był w specyficzny sposób inny od tego, jak Raków próbuje przejąć kontrolę nad spotkaniami? Czy on był inaczej postawiony przed drużyną? Czy te zadania wyglądały inaczej, dlatego że przygotowywał pan drużynę pod Cracovię, czy po prostu chcieliście zagrać tak jak w każdym spotkaniu, przejmując kontrolę nad meczem od samego początku?
My przygotowujemy się do każdego spotkania podobnie, czyli w tle jest przeciwnik, ale chcemy realizować swoją strategię, czyli oczywiście wybierać z niej narzędzia, które mogą być skuteczne na danego przeciwnika. No i dzisiaj mieliśmy z tym duży problem przy piłce i tym jestem zawiedziony po prostu, bo mieliśmy sporo czasu, żeby się przygotować i z naszej perspektywy dobrze przepracowaliśmy, ale dzisiaj tego z piłką nie było kompletnie, kompletnie, kompletnie widać. To nie był nasz dzień i to jest dzisiaj na pewno martwiące.
Jeszcze mam drugie pytanie. W jakimś szczególnym sensie ten mecz dla sympatyków Cracovii był szczególny, dlatego że pana asystentem jest pan Dawid Kroczek. Chciałem zapytać, bo pan trener Dawid się nie przyznał, ale czy mieli panowie jakąś taką osobistą rozmowę na temat jakichś takich detali związanych bezpośrednio z słabymi albo mocnymi cechami poszczególnych zawodników Cracovii?
No, osobistej nie, no bo rozmawiamy w sztabie, analizując przeciwnika, no i oczywiście z uwag tutaj Dawida czy Łukasza Cebuli, bo Łukasz też pracował w Cracovii. Korzystaliśmy szczególnie jeżeli chodzi o indywidualne profile zawodników, którzy grali tu w zeszłym sezonie. Więc to oczywiście tak, ale to są jakby takie standardowe rozmowy jak przed każdym meczem.
Jakie pytania? W takim razie dziękuję za tą część konferencji. Wracamy po przerwie.
Dziękuję bardzo, dobranoc.
Dla mnie.